Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie i od razu się przyznam, że do nakręcenia dzisiejszego odcinka natchnęły mnie wczorajsze zakupy w Rossmannie, a wybrałam się tam dlatego, ponieważ prosiliście mnie o test podkładu Miss Sporty Naturally Perfect. To jest chyba jakaś nowość, kosztował mnie około dwudziestu pięciu do sześciu złotych i kupiłam go w odcieniu zero dziewięćdziesiąt jeden Pink Ivory. I patrząc na swatch na grzbiecie dłoni, faktycznie ma różowe tony, więc może się okazać podkładem dla mnie. Zobaczymy za chwilę. Oprócz tego zapragnęłam kupić kolejną paletkę z Wibo. Tak jak wiecie, ja jestem ogromną fanką palety Go Nude Heartbreaker i jedyny jej słaby punkt to bardzo kiepskiej jakości lustro, ale zawartość i same cienie są moim zdaniem świetnej jakości. Także stwierdziłam, że kupię sobie siostrę z tej samej serii, czyli Wibo Go Nude Sex Appeal Edition i jest to paleta już bardziej w takich nudziakowo-brązowych, bezpiecznych tonach, neutralno-ciepłych. Bardzo podoba mi się wizualnie ta paletka, także jestem ciekawa, jak sprawdzi się na oczach. Oprócz tego też miałam ogromną ochotę przetestować mgiełkę rozświetlającą z Bielendy Make-up Academy w odcieniu różowym, bo tak jak wiecie, jestem ogromną fanką tej rozświetlającej mgiełki z Eveline. E, także sprawdzimy dzisiaj, czy ta z Bielendy sprawdza się lepiej, czy gorzej. Jestem naprawdę bardzo ciekawa. I oprócz tego doszły do mnie nowe pędzle Hulu, które powstały we współpracy z Danielem Sobieśniewskim. Tak jak wiecie, jestem ogromną fanką tej kolekcji Daniela Sobieśniewskiego w niebieskim kolorze. Także z ogromną przyjemnością przetestuję również te nowości. Także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego wyjdzie, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy! I makijaż rozpocznę tradycyjnie od aplikacji podkładu. Jak się możecie spodziewać, na twarzy mam jedynie pielęgnację i stwierdziłam, że nie będę dzisiaj pomagać temu podkładowi. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Będę mieć go na twarzy jakieś osiem godzin i przyjdę oczywiście z podsumowaniem trwałości. Także cóż, do dzieła! Jeśli chodzi o kolor, bezpośrednio po wylaniu odrobiny na grzbiet dłoni, to wydaje mi się, że będzie ok. Tak jak widzicie, ja mam dosyć różową skórę, a ten podkład ma ewidentnie różowe tony, także nazwa się zgadza. Ma bardzo przyjemny zapach, taki lekko kwiatowo-ogórkowy. Trochę kojarzy mi się z podkładami Rimmela. I jeśli chodzi o krycie, to wydaje mi się, że mogę je określić jako lekkie w kierunku średniego. Myślę, że jakichś większych przebarwień czy niedoskonałości by nie przykrył, ale z takimi zaczerwienieniami daje sobie spokojnie radę. Ma bardzo ładne póki co świetliste wykończenie. Pięknie dopasowuje się do odcienia mojej skóry. Jeśli chodzi o konsystencję tego podkładu, to jest dosyć gęsty i staram się teraz nabudować drugą warstwę, żeby przykryć jakieś żyłki i zaczerwienienia jeszcze lepiej. Także to krycie postaram się zbudować głównie na policzkach. Nie widzę, żeby ciemniał póki co.
Jeśli chodzi o budowanie krycia, to da się je stopniować, ale też bez szału. Także nie nakładałabym zbyt dużych ilości, po prostu krycie miejscowo budowałabym korektorem. Teraz, moi drodzy, poza konkurencją nałożę korektor i przypudruję twarz sprawdzonym pudrem z Anastazji i za chwilę do Was wrócę. I jestem w trakcie pudrowania twarzy. Tak jak widzicie, przypudrowałam przestrzeń pod okiem, w skrzydełkach nosa i tutaj w bruzdach nosowo-wargowych. I teraz przejdę do pierwszego pędzla Hulu Pro dwadzieścia jeden. To jest taki pędzel do pudru lekko spłaszczony. No i muszę przyznać, że pędzelek jest naprawdę bardzo przyjemny, mięciutki i ja generalnie bardzo lubię takie kształty, jeśli chodzi o pudrowanie całej twarzy, bo można produkt lepiej wtłoczyć w twarz i dzięki temu makijaż jest zdecydowanie trwalszy. A jeśli chodzi o podkład, to póki co wygląda na twarzy naprawdę bardzo ładnie. Tak jak widzicie, nie ma zbyt wielkich różnic, a właściwie nie widzę żadnej różnicy pomiędzy kolorem na przykład mojego ucha czy szyi. Także fajnie się to wszystko wtopiło. Zaryzykuję i słuchajcie, tym samym pędzlem spróbuję wykonturować sobie twarz i użyję paletki z Essence. To jest ta moja ulubiona Contouring Duo Palette w odcieniu Lighter Skin. I wykorzystam sobie mieszankę dwóch tych odcieni. Tak, to jest pędzel, który sprawdzi się również do takiego zamaszystego konturowania, kiedy chcemy uzyskać delikatniejszy efekt i nie mamy zbyt dużo czasu, żeby się z tym pieścić. Po wykonturowaniu twarzy jeszcze delikatnie omiotę ją pudrem z Semilaca, tym rozświetlającym Wizard's Touch w odcieniu zero dwa Pink Glow. Używam dokładnie tego samego pędzla, ale spokojnie, zaraz weźmiemy się też za inne. I przejdę teraz do różu i pędzelka Pro siedemdziesiąt dziewięć i wykorzystam róż Nars Orgasm. Co do pędzla nie mam żadnych zastrzeżeń, fajnie aplikuje produkt, od razu idealnie go rozciera. A co do rozświetlacza, to użyjemy dzisiaj Benefit Cookie. Jest to jeden z moich ukochanych rozświetlaczy, zresztą zaraz Wam to udowodnię. Tak jak widzicie, mam tutaj już dużą dziurę. I wykorzystam pędzelek Hulu Pro zero trzy, który jest takim lekko spłaszczonym, puchatym pędzlem, który wydaje mi się, że może być przeznaczony właśnie do rozświetlacza. Zaraz się to okaże. Tak, przez to, że jest spłaszczony, tutaj lepiej nam ten rozświetlacz w szczyty kości jarzmowych wciska, ale jednocześnie też nie daje takiego przytłaczającego efektu, jaki można uzyskać używając mniejszych, takich puchatych pędzelków do cieniowania powiek. Ojejku, kocham ten rozświetlacz! Zbliżyłam Was do siebie, a to może oznaczać tylko jedno, czyli przechodzimy do makijażu oczu. Na powiekach mam już tradycyjnie bazę P. Louise i możemy zająć się tym gagatkiem. Jeśli chodzi o matowy beż w tej paletce, no to niestety takiego tutaj nie znajdziemy. Mamy tutaj cień satynowy, który pod łukiem brwiowym może wyglądać po prostu jak rozświetlacz. Także jeśli chodzi o mnie, to ja wykorzystam matowy beż po prostu z paletki Fenty Beauty i użyję pędzelka Hulu Pro osiemdziesiąt jeden, czyli takiego spłaszczonego, który idealnie sprawdza się właśnie do aplikacji matowego beżu pod łukami brwiowymi, ponieważ można to zrobić sprawniej i trochę bardziej precyzyjnie.
Jeśli chodzi o lustro w paletce, to pozbyłam się właśnie tej folii, no i muszę stwierdzić, że jakość jest dokładnie taka sama jak w paletce Go Nude Heartbreaker, czyli dramatyczna. Normalnie bolą oczy, jak się tutaj patrzy w to lusterko. Natomiast nie ma tego złego, oceniamy dzisiaj jakość cieni i rozpocznę od tego błyszczącego cienia Gold Bar. I nakładam ten cień na przestrzeń ruchomej powieki. To jest naprawdę przepiękny odcień złota. Przyklejam go tak naprawdę tylko do bazy P. Louise, która zdążyła już zrobić się sucha. Także podejrzewam, że na N Y X Glitter Primer efekt byłby bardziej spektakularny, ale tak czy siak ten cień robi robotę moim zdaniem. Przechodzę teraz do matu i tak jak widzicie, nie mamy tutaj <laughs> zbyt wielkiego wyboru, jeśli chodzi o przejściowe brązy. Ta paletka bazuje jednak na metalicznych cieniach perłowych, ale mimo wszystko wykorzystam ten cieplejszy cień, żeby zbudować załamanie mojej powieki. Wow, jaki piękny brązik. Jeśli chodzi o to, jakiego pędzelka używam, to jest to Hulu Pro sześćdziesiąt siedem. Taki troszkę większy, puchaty pędzel, ale radzi sobie bardzo dobrze. Wykorzystam teraz ciemniejszy brąz z paletki, żeby jeszcze bardziej wzmocnić zewnętrzny kącik. Póki co tony tego makijażu bardzo mi się podobają, jakość cieni również. I teraz używam pędzelka Hulu Pro sześćdziesiąt dziewięć, bo chciałabym napakować ten cień w zewnętrznym kąciku i od razu móc go delikatnie rozcierać. Wzmocniłam delikatnie makijaż, już większej intensywności raczej z matami nie uzyskam. Przejdę do kolejnego metalicznego odcienia z tej paletki, ponieważ chciałabym połączyć zewnętrzne cieniowanie matami właśnie z tym błyszczącym cieniem. I ten odcień ma w sobie już coś takiego lekko zielonkawego, oliwkowego. O, i bardzo fajnie łączy mi tutaj te cienie. Daje subtelny efekt, ale przypominam, że nie przyklejam tego do żadnej specyficznej bazy. Przechodzę do cieniowania dolnej powieki, także wracam do tego brązu i użyję pędzelka Pro pięćdziesiąt dziewięć. Cienie lekko się osypują, ale nie mam problemu z przyklejeniem tego brązu do dolnej powieki. Teraz wykorzystam kolejny pędzelek, bardzo ciekawy, ponieważ jest troszkę większy od poprzednika, to jest Pro pięćdziesiąt pięć i będę go używać do rozcierania dolnej powieki jaśniejszym brązem. Bardzo przyjemnie mi się maluje. Na górną i dolną linię wodną nałożyłam przed chwilą kredkę M A C Coffee i teraz przejdę do jednego z najciemniejszych cieni z paletki, który ma niestety metaliczny poblask, a właściwie taki lekko perłowy, ale chciałabym delikatnie zagęścić linię rzęs.
Cieniowanie powiek prawie skończone. Wykorzystam jeszcze jeden z błyszczących cieni, żeby zaaplikować go tutaj na dolną powiekę, ponieważ jest troszkę smutno i będzie to odcień Diamond. I użyję kolejnego pędzelka Hulu Pro osiemdziesiąt trzy, który ma świetny kształt właśnie do aplikacji cieni tutaj na dolnej powiece, w wewnętrznym kąciku. Trochę brakuje mi w tej palecie czegoś takiego wow, błyszczącego, co by błyszczało nawet bez kleju do brokatu. Bo tak to ten efekt jest taki bardzo subtelniutki, perłowy, niemetaliczny. Ok, moi drodzy, wytuszowałam rzęsy i przykleiłam sztuczne. Jeśli chodzi o rzęsy, jakie mam dzisiaj na sobie, to są to kępki z Klewiera, te pogrubiane i muszę przyznać, że bardzo mi się podobają, dlatego że znacznie szybciej jesteśmy w stanie zbudować bardziej dramatyczny efekt, co w mojej ocenie do tego makijażu bardzo pasuje. Chociaż mam wrażenie, że wyszło troszkę nudno i mam ochotę dołożyć odrobinę pigmentu. I mam tutaj pigment z Kobo w numerze sto czternaście. To jest taki niebieski, lekko połyskujący pigment i wydaje mi się, że nałożę odrobinkę na dolną powiekę. A wewnętrzne kąciki potraktuję rozświetlaczem z Benefitu. Makijaż oczu jest już gotowy, także teraz oddalę Was od siebie, użyjemy tej mgiełki rozświetlającej, dokończymy makijaż ust i podsumujemy sobie wreszcie, jak korzystało mi się dzisiaj z tych wszystkich produktów. Ok, także tak prezentuje się makijaż z daleka i co do makijażu ust, to miałam pewną zagwozdkę, ciężko było mi się zdecydować na jakiś kolor, ale stwierdziłam, że wykorzystam pomadkę z Pupa Milano, nie ten odcień, którego używałam ostatnio, a odcień zero zero dwa, nieco ciemniejszy. I wybrałam ten kolor dlatego, że po pierwsze będzie względnie pasował mi do bluzy i tła, poza tym też fajnie scali się z makijażem oczu, także przejdźmy do aplikacji. To jest kolor ciemniejszy niż ten, którego używałam ostatnio. Ten poprzedni był cieplejszy i nieco bardziej herbaciany w tonie. Makijaż jest już prawie gotowy. Przejdźmy do tej wspomnianej wcześniej rozświetlającej mgiełki, którą za każdym razem trzeba wstrząsnąć, bo ta z Eveline jest cały czas jakby wymieszana, a jeśli chodzi o mgiełkę z Bielendy, to niestety ta perła osadza się na dole, więc trzeba za każdym razem wstrząsnąć. Jeśli chodzi o atomizer, to jest trochę mniej agresywny niż w tej mgiełce z Eveline, co bardziej mi się podoba, ale robi też dosyć duże te kropki. Nie wiem, czy to widać. Dajmy temu odparować. Ok, moi drodzy, mgiełka zdążyła odparować, także możemy już podsumować to, jak używało mi się dzisiaj konkretnych kosmetyków. Mamy godzinę dwunastą trzydzieści osiem, także możecie być pewni, że ten makijaż potrzymam dzisiaj na twarzy co najmniej osiem godzin i wrócę do Was z podsumowaniem. Jeśli chodzi o to, jak prezentuje się makijaż twarzy na ten moment, czyli skupiamy się tutaj głównie na podkładzie, bo ten podkład jest dzisiaj poddany testowi, To muszę przyznać, że wygląda bardzo ładnie, naturalnie, nie ma zbyt mocnego krycia, ale daje się zbudować do takiego powiedzmy średniego. Poszczególne krostki radziłabym przykrywać po prostu mocniej kryjącym korektorem. Jeśli chodzi o jego wykończenie, to jest naturalne. Mm, obawiam się, że może się wyświecać, z tym, że tak jak widzieliście, ja nałożyłam puder z Anastazji, czyli to nie jest puder matujący, tylko utrwalający. Plus wykorzystałam ten mój ulubiony puder z Semilaka, który dodatkowo wzmocnił to rozświetlenie, także wcale się nie zdziwię, jeżeli się mocniej dzisiaj wyświecę, bo ten podkład wydaje mi się, że właśnie ma do tego tendencję. Ale jeśli chodzi o bronzer, róż, rozświetlacz, to prezentują się na nim świetnie, nie ściemniał, naprawdę prezentuje się porządnie i gdybym nie wiedziała, jaki podkład nakładam na twarz, no to raczej nie powiedziałabym, że jest to podkład za dwadzieścia pięć złotych. Także na razie jestem zadowolona z efektu. Jeśli chodzi o makijaż oczu i o paletkę Sex Appeal Edition Go Nude od Wibo, to muszę przyznać, że mam mieszane uczucia. Przede wszystkim dlatego, że troszkę mam tutaj za mało tych matów. Zdecydowanie bardziej byłabym zadowolona, gdyby te dwa ostatnie cienie były zamienione właśnie na jakiś matowy, ciemny brąz i matową czerń na przykład, bądź taką intensywną szarość, ponieważ no, tych błysków jest tutaj za dużo i nie mamy zbyt dużego pola do popisu, jeśli chodzi o budowanie powieki. Nie jest to makijaż najbardziej intensywny na świecie i gdyby nie ten niebieski pigment na dole, no to byłoby bardzo tak zwyczajnie, codziennie. I jesteśmy w stanie spokojnie stworzyć tą paletką fajny, dzienny, świeży makijaż, jak również wieczorowy, ale też nie najmocniejszy. Troszeczkę czepiałabym się tych błysków, one są na mnie zbyt perłowe, brakuje mi czegoś takiego uderzająco błyszczącego, jak na przykład w tej paletce Heartbreaker. Mam tutaj na myśli chyba ten drugi cień w kolejności, który był tam bardzo mocno błyszczący i robił na mnie ogromne wrażenie. No tutaj czegoś takiego nie mamy, jest bardziej lightowo, bardziej codziennie, ale jeśli chodzi o jakość samych cieni, to nie jest najgorsza. Oczywiście czuć, że nie jest to jakość Fenty Beauty czy Be Perfect, czy czegokolwiek innego z wyższej półki. Czuć, że to jest drogeria, natomiast pracowało się z tymi cieniami bardzo przyjemnie. Jeszcze te pędzle spotęgowały te przyjemne doznania, ponieważ były bardzo mięciutkie. Nie osypywały się te cienie zbyt mocno. Dodatkowo mogę przyznać, że mają taką średnią konsystencję, niezbyt suchą, ale też nie do końca masełkową. No ale jest to jeszcze konsystencja, z którą pracuje się względnie łatwo. Także co do paletki, to jest to taki średniaczek. Jeśli chodzi o pędzle z Hulu, no to ja jestem pod ogromnym wrażeniem, w szczególności tych przecudownych kształtów. Nie wykorzystałam dzisiaj na przykład takiego pędzelka, który wydaje mi się w tym momencie, że mógłby cudownie sprawdzić się do konturowania takiego już wiecie, bardziej dokładnego. I to jest kształt pędzla, który z tego co pamiętam lubi Gosia Smelcerz. Właśnie tego typu pędzlami konturuje twarz i ma taki z Sephory, który nie jest już dostępny.
A teraz Hulu wyszło z taką propozycją, także bardzo mi się podoba. To jest numerek Pro zero siedem. Bardzo jestem zadowolona z jakości tych pędzli, tak samo z poprzedniej kolekcji Daniela, tej niebieskiej i w ogóle z pędzli Hulu jestem niesamowicie zadowolona, ponieważ w mojej ocenie jest to jakość w rozsądnej cenie, także polecam, polecam z czystym sumieniem. Bardzo fajne kształty, dobrze przemyślane, tak samo te pędzelki do dolnej powieki, które Wam pokazywałam, świetnie się sprawdzają. Także ja jestem sto razy na tak. Co do tej mgiełki z Bielendy, daje troszeczkę subtelniejszy efekt, mam wrażenie, niż ta mgiełka z Eveline, ale robi większe kropki, o dziwo, <laughs> mimo tego, że tamta jest trochę bardziej agresywna. To tutaj miałam takie momenty, że musiałam jeszcze doklepać gąbeczką niektóre miejsca, ponieważ wydawało mi się, że mam takie nieestetyczne krople na twarzy. Natomiast faktycznie fajnie rozświetliła moją twarz, nie wygląda to źle, podoba mi się efekt, jaki uzyskałam, także na pewno będę ją teraz testować. Czy stanie się moim ulubieńcem? Po pierwszym razie nie jestem w stanie jeszcze tego w stu procentach stwierdzić. Pożyjemy, zobaczymy po prostu. Także tak, moi drodzy, spotkamy się za kilka godzin z podsumowaniem trwałości tego makijażu. Jestem niesamowicie ciekawa, jak to wszystko się utrzyma. Widzimy się już niedługo, za kilka godzin, a Wy tak naprawdę zobaczycie mnie za kilka sekund. Do zobaczenia, pa pa. Ok, moi drodzy, wracam do Was z podsumowaniem trwałości makijażu. Niestety nie minęło osiem godzin, minęło troszkę mniej, około siedmiu, ponieważ mamy godzinę dziewiętnastą dwanaście. No niestety nie wytrzymam w tym makijażu ośmiu godzin, bo muszę wyjść z domu, muszę totalnie zmienić makijaż, ponieważ wymaga tego ode mnie sytuacja, także wybaczcie mi to, proszę. Ale myślę, że te siedem godzin to już jest wystarczający czas, żeby w miarę określić, czy podkład na przykład nadaje się do codziennego noszenia, czy się sprawdza i czy w ogóle sobie radzi w jakkolwiek w takich codziennych warunkach. Tak samo z cieniami, jeśli utrzymały się dobrze w tym momencie, no to już raczej do końca dnia dobrze by się utrzymywały. Także już nie przedłużając, przyglądałam się przed chwilą sobie w lustrze, zrobiłam też ujęcia makro i jeśli chodzi o podkład, no to troszkę się wyświecił, ale mniej niż się spodziewałam, bo tak jak widzieliście, wykorzystałam sporo produktów rozświetlających, takich jak rozświetlający puder, rozświetlająca mgiełka, także użyłam kilku rozświetlających produktów, które mm, przyspieszyły trochę wyświecenie tego makijażu. Natomiast i tak, moim zdaniem, prezentuje się naprawdę bardzo dobrze, tak dosyć świeżo. No i na pewno nie wygląda to na podkład z Miss Sporty. Także jestem pozytywnie zaskoczona. Co bardzo mi się podoba, to fakt, że podkład nie zebrał się jakoś znacznie w zmarszczkach uśmiechu, w tych bruzdach nosowo-wargowych, co świadczy o tym, że jest dosyć trwały. Nie zoksydował w ciągu dnia, utrzymał bronzer, rozświetlacz, róż. Wszystkie te elementy są nadal bardzo dobrze widoczne. Jeśli chodzi o strefę wokół nosa, to e, niestety musiałam wydmuchać nos, ale wcale jakoś bardzo się tutaj nie wytarł. Może tutaj w skrzydełku jest delikatnie naruszony. Także co do podkładu, jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona i będę go teraz testować i dam Wam znać prawdopodobnie w jakimś podsumowaniu miesiąca, czy w jakimś filmiku z fajnymi produktami, bądź mniej fajnymi produktami z drogerii, czy ten podkład mi się sprawdza.
Póki co jestem zadowolona. Oczywiście jeszcze na to, czy ten podkład się sprawdza, czy nie sprawdza, wpłynie też to, czy będzie zapychał moją twarz, czy nie. Po jednym użyciu niestety nie jestem w stanie tego określić, ale dam mu kilka szans i zobaczymy tak naprawdę, czy pogorszy stan mojej cery, czy będzie taki, jak jest teraz. Jeśli chodzi o cienie z Wibo, no to jestem z trwałości raczej zadowolona. Wszystkie jakieś takie minusiki wypowiedziałam Wam już wcześniej, także nie będę się powtarzać. Jeśli chodzi o trwałość, to jest ok, wszystko jest na swoim miejscu, moje prawe oko trochę łzawiło, ale powiem Wam szczerze, że ten uszczerbek praktycznie nie jest widoczny, także jestem zadowolona i myślę, że będę tej paletki jeszcze używać. Trochę dla mnie jest za dużo tych błysków, tak jak powiedziałam, trochę za mało matów, więc to mnie lekko zniechęca, ale jeśli chodzi o jakość tych cieni, które użyłam, no to są naprawdę ok i pracowało się z nimi bardzo dobrze. Trwałość też jest moim zdaniem na dobrym poziomie. Natomiast czy ta paletka przebija tę moją ulubioną Heartbreaker? Nie, nadal tamta pozostaje moją ulubioną, ponieważ ma ciekawszy dobór kolorystyczny, no i te makijaże są takie właśnie romantyczne, w różowych barwach, co bardzo mi się podoba. Ale ta też nie jest zła, więc jeżeli macie ochotę na takie tony, podobają Wam się te odcienie, to spokojnie możecie spróbować. Raczej się nie zawiedziecie. A jeśli chodzi o tę mgiełkę z Bielendy, to przyznam Wam szczerze, że jakoś mnie nie zaskoczyła. Nie przebiła tej mgiełki z Eveline, działają bardzo podobnie, natomiast ta z Eveline jakoś lepiej mi się sprawdza. Lepiej wygląda na twarzy i też te krople są bardziej do ogarnięcia, a ta zrobiła mi sporo takich dużych niespodzianek, które musiałam doklepać. Tak jak widzicie, po czasie trochę się moja cera wyświeciła, ale nadal wygląda to ok. Tak naprawdę pudru potrzebuję tutaj w skrzydełkach nosa, trochę w strefie T i byłoby naprawdę nadal bardzo dobrze. Także to już by było wszystko na dzisiaj. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Koniecznie dajcie mi znać, czy macie jakieś doświadczenia, w szczególności z tym podkładem z Miss Sporty, bo przyznam Wam, że naprawdę zaintrygował mnie ten gagatek i mam ochotę go dalej używać, bo naprawdę prezentuje się na twarzy bardzo dobrze, bardzo dobrze, nadzwyczaj dobrze i nie podejrzewałabym tego podkładu o tak fajne działanie. Także dzięki, moi drodzy, za cynk, za prośby, żeby go przetestować, bo prawdopodobnie poznałam kolejny fajny podkład, który będę stosować naprzemiennie z tym moim ulubionym z Eveline na przykład. Dziękuję Wam serdecznie, widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia, pa pa!